Warsztaty łyżwiarstwa figurowego w Bydgoszczy ósmego dziewiątego listopada. Ostatnia edycja w tym roku. Serdecznie zapraszamy wszystkich łyżwiarzy na średnio zaawansowanym i zaawansowanym poziomie umiejętności. Jeśli wykonujesz wszystkie skoki pojedyncze albo uczysz się skoków podwójnych, jeśli potrafisz robić podstawowe piruety, stany, siadanie, wagę, chcesz rozwijać ich kombinacje i trudniejsze pozycje, jeśli umiesz robić podstawowe kroki oraz trudniejsze zwroty, czoktały, twizzle, chcesz, żeby twoja jazda była jeszcze bardziej płynna i efektowna, te warsztaty są właśnie dla ciebie. Na warsztatach czeka na ciebie sześć godzin treningu na lodzie, trzy godziny treningu na sali, dwie i pół godziny treningu off-ice. Program powstał w oparciu o wieloletnie doświadczenie, nowoczesne metody i indywidualne podejście do każdego uczestnika. Razem będziemy doskonalić Twoje skoki, piruety i kroki, pracować nad ekspresją, postawą i elegancją ruchu, a przede wszystkim nad Twoim pewnym, świadomym stylem jazdy. To intensywny, inspirujący weekend, który przyniesie prawdziwy progres. Liczba miejsc ograniczona. Nie czekaj! Zarezerwuj swoje miejsce już dziś.